Będę miał za chwilę 12 tysięcy będzie, jak zwykle z nami jest.
Waleczna.
<laughs> Jeszcze dwa mecze, jeszcze dwa mecze i 12 tysięcy.
A ja jak Mateusz wbił 12, zanim wbił 12 tysięcy, ja wbijam 13 koła.
I nie, no ale szykuj się, że cię przegonię. A to w ogóle Jasiek Gaming ma... <laughs> Jasiek Gaming. Napiszcie mu coś, napiszcie w komentarzu. Jasiek Gaming, czemu nie nagrywasz Minecrafta? Czemu nie nagrywa Minecrafta? Napiszcie tak pod komentarzem. Na pewno zacznie nagrywać, gdy zobaczy tyle ilość, jak zobaczy dużą ilość komentarzy, że chcecie oglądać filmy. Dobra. Wcześniej nie mogliśmy już... O subcie. Jak teraz dobrze idzie, jakoś na wizji idzie lepiej. O nie, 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 głowa mi... Zginąłem, głowa mi wysadził. Nie, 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 dobra. Kamp się, kamp się, kamp się. Jakbyś mogła... Ej, jakby on cię nie zauważył na 90%.
Awaryjna ucieczka!
Stop, stop, stój, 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 stój.
Awaryjna ucieczka!
Ja idę cię wyjaśnić, chodź tu, śmierdzielu.
Ucieczka!
Dobra, drugie miejsce jeszcze jedno. Za chwilkę będziemy mieli, drodzy widzowie. Ja już...
Mateusza i...
Patrzcie, patrzcie, wow. Dobra, drugie miejsce i 12 koła. Dzisiaj taki pewnie...
Jest tak króciutki tu.
Dzisiaj pewnie będzie krótszy odcineczek. I przepraszam, że za chwilę słyszycie jakieś drzwi, hałas, to bardzo przepraszam. Waleczna, weź tu chodź, chodź tu, bo tu idzie do mnie 8 bita. Proszę, chodźcie, Waleczna! SOS, SOS, help me, help me, help me, help, help me, help me.
No. 29 HP, nie rozumiem.
Zginąłem, nie, uciekaj, uciekaj.
Nie mogę, mam mega mało. Zatem papa mnie goni.
Cicho. Jestem, jestem już, jeja, jestem, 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 już urodziłem się. Drugie miejsce.
Kochani, napiszcie w komentarzu, że Mateusza pojebało.
<laughs> Nie, piszemy każdemu przypnę do końca tygodnia, kto napisze Janek, czemu nie nagrywasz Minecrafta. Tam się dużo dzieje, ale już mam nadzieję, że on w końcu wrzuci. O, tak, mam rakietę. Ej, chodź tu, ja ci zniszczę ścianę. Zużyj swój super atak, żebyś go nie odepchnęła.
Nie ma.
Żebyś go nie odepchnęła. Chodź tu, niszczę ścianę, a ty wbijasz tam, okej? Chodź tu. Dobra? Deal?
O, perfekt, perfekt. O nie, nie no, nie no, uciekł nam. Hamida. Hamistwo. Dobra, tam są następni, tam jest Bibi. Nie, nie bijmy się. Bo ja już chcę mieć drugie miejsce, musi być. Drugie miejsce. Zabij go, zabij. O, nie no, trzecie, widzowie. Tragedia. Jeszcze raz. Zagrajmy, zagrajmy, zagrajmy.
Bracią, może święty skin przyniesie nam szczęście.
O nie. O, fajny. Ej, fajny skinek. Horusik.
Bo.
Ech. Zapraszam serdecznie do klubu. Zaraz wam pokażę. O ile teraz jak wygramy, to zapraszam was do klubu. Zniszcz to, bo ty dużo bijesz. Ja biję już później niestety. Ja jedyny do walki jestem, ta postać jest dobra w miarę. A ty masz jeszcze ten Ty.
Bo kontra bo, bo kontra bo, ty.
Dobra, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Gonić go! Ognia! Wszystkim, co mamy. O, tam jest Sedek. Idę go zajść od pleców. Ej, dawaj mi. Ej. Ej, skąd ty to masz? Nie mówiłaś mi o tym. Wysadzam to działko. Ech, przepraszam. Dobra, chodźmy. O nie, widzowie, moje lagi wróciły. Moje lagi. Moje lagi. Nie, widzowie. Filmik nam chyba urwie, czy nie urwie? Jak myślicie? Urwie, czy nie urwie? O, dobra, jestem tu, jestem tu. Kampimy się. Kampimy się. Kamp, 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 kamp. My tu. <laughs> Kampmy się. Kampimy się, dobra, dobra. Przepraszam, troszeczkę kiczowaty mam internet. Dobra. Dobra, zaraz będzie mega boksik. Super. Hoppa. U, jest, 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 S, S, S. Dobra, zginęła. Tylko Karler został. Jeszcze Karlera wzmocniliśmy. Kurde. Coś nam, widzowie, dzisiaj internet płata mi wielkie figle migle.
Tu kręcium, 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 kręcium. Przepraszam, bo mam kiczowaty internet i jest, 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 jest! Dobra, drugie miejsce, mega boksik. Piątka. Piątka. Jest. Teraz 12 tysięcy. Wezmę screenshocika, zrobię może. Ojej.
Uwaga! Otwieramy obydwojga mega, mega skrzynkę.
3, 2, 1.
A masz już na Mati?
Co?
Masz już na ekranie?
3. Mam już stuknij. 3, 2, 1.
3, 2, 1, go!
Piątka. Już nic nie było.
U mnie też.
A, i serdecznie Was zapraszam do klubu Masnoni. Często gramy. Taki... Zapraszamy serdecznie do klubu. Ustawię limit, żeby tam nuby 5000, musicie mieć 5000 i możecie wbijać śmiało do klubu. To my już chyba ten odcinek będziemy kończyć.
No.
I tak wiadomo.
Nasz cel został zdobyty.
Dobra, to pa, pa widzowie.
Bardziej Mateusza mój cel już.